Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku wyzwania Czytamy pozytywną dyscyplinę pierwsze trzy lata życia. Nazywam się Agnieszka Gandzel, jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny dla rodziców z Lublina i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o szóstym rozdziale książki Pozytywna dyscyplina pierwsze trzy lata życia. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego dzieci wybuchają złością? Dlaczego jest to dla nich takie trudne i jak sobie z tym poradzić? Jak sobie poradzić podczas ataku złości i zaraz po nim? Jak pomóc dziecku wyrażać uczucia w sposób akceptowany, a także jak wspierać rozwój mowy dziecka i jak to robić, żeby ten rozwój przebiegał prawidłowo. Dzisiaj porozmawiamy o tym właśnie i postaram się odpowiedzieć na te pytania. Porozmawiamy sobie o tym, jak zachowanie dorosłych wpływa na zachowanie dzieci, jak formułować komunikaty, które będą zachęcające do współpracy, a nie nakazujące różne rzeczy. Porozmawiamy sobie też, jak pomóc dziecku w uspokojeniu się, jak nauczyć dziecko odpowiednich sposobów wyrażania emocji. I dzieci doskonale odczuwają nasze sygnały niewerbalne, które są przez nas przesyłane. Nawet te niemowlęta, malutkie dzieci, nie rozumiejąc znaczenia słów, wiedzą, kiedy jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, kiedy jesteśmy zdenerwowani. I to się objawia między innymi podczas karmienia piersią. Ja karmiłam piersią dość długo obie córki i kiedy siadałam z nimi zdenerwowana i zaczynałam karmić, one zaczynały się wiercić, odrywać od piersi i wyczuwały całe napięcie mojego ciała, moje przyspieszone bicie serca, to, że jestem poddenerwowana i udzielało im się to. I co mi dało przeczytanie tego szóstego rozdziału w książce Pozytywna dyscyplina pierwsze trzy lata życia, to taka refleksja, żeby nie zapominać o sobie w swoim macierzyństwie, tacierzyństwie. Muszę się odnaleźć w nowej roli, w roli matki, ojca, ale też nie mogę zapominać o tym, że jestem kobietą, że jestem mężczyzną. Nie mogę zapominać o swoich pasjach, o swoich zainteresowaniach, o samorozwoju. I gdy moja starsza córka miała cztery miesiące, zaczęłam robić studia doktoranckie.
Oczywiście, żeby pogłębić swoją wiedzę, żeby się rozwijać, ale też dlatego, że chciałam spotykać się z ludźmi, z dorosłymi, chciałam realizować siebie. Potrzebowałam tego czasu, żeby być tylko sama ze sobą i z innymi osobami. To było mi bardzo potrzebne. Natomiast kończyłam studia i broniłam pracę doktorską, kiedy moja młodsza córka miała cztery miesiące, więc rodzenie dzieci przypadało w tym okresie moich studiów. I bardzo się cieszę, że miałam taką odskocznię w postaci studiów właśnie w tym, w tym czasie narodzin moich dzieci. No ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ nasze nastawienie, nasze emocje, to co czujemy, to jak my jesteśmy zadowoleni z siebie, ze swojego życia, z tego co się dzieje, bardzo oddziałuje na, na nasze dzieci, na zachowanie ich. I kojarzycie zapewne neurony lustrzane. Są to takie grupy neuronów, dzięki którym człowiek lepiej rozumie rozmówcę, dzięki któremu jest w stanie nawet przewidzieć jego intencje, ale też udziela mu się zachowanie czy emocje tej, tej drugiej strony. I neurony lustrzane są fundamentem empatii. To za ich sprawą na twarzach dzieci pojawia się smutek, kiedy my jesteśmy smutni, czy też uśmiech, kiedy my jesteśmy weseli. Dlatego zadbajcie o spokojną atmosferę, o taką naprawdę bardzo, bardzo dobrą atmosferę waszych domów. Napełniajcie swoje dzbanuszki, żeby móc później dzielić się zawartością tych dzbanuszków ze swoimi dziećmi. A kiedy już to zrobicie i jesteście spokojni, jesteście zrealizowani, spełnieni, to dziecko i tak może wybuchnąć złością, bo nie wszystko od Was zależy. Dzieci mają uczucia tak samo jak osoby dorosłe. Czy nam się to podoba, czy nie. Ale nie potrafią ich nazwać, nie potrafią ich jeszcze kontrolować, nie potrafią kontrolować tych impulsów, które nimi kierują, dlatego też często wybuchają. I zrozumienie, dlaczego te napady się pojawiają oraz jak sobie z nimi poradzić, może pomóc Ci zachować spokój. Część mózgu dzieci, kora przedczołowa, jest jeszcze niedojrzała, nie w pełni rozwinięta. Ona dojrzewa około dwudziestego piątego roku życia dopiero, więc mają szmat czasu na to, żeby dojrzeć i żeby nauczyć się kontrolować te emocje. Wiecie na pewno, jak trudno jest kontrolować swoje dorosłe emocje, jak zapanować ciężko nad sobą w pewnych momentach, więc nie dziwcie się dzieciom, że one tego jeszcze nie potrafią.
Czasami bez względu na to, co zrobimy, co powiemy, jak się zachowamy, dziecko i tak wybuchnie złością. Możemy po prostu nie dolewać do, oliwy do ognia, nie zaostrzać tej sytuacji, nie walczyć z dzieckiem, tylko starając się zachować spokój, towarzyszyć mu w, w emocjach, które, które dziecko odczuwa. I wyobraźmy sobie sytuację, że musisz zrobić zakupy z dwulatkiem. Wiesz już, że warto przygotować pewien plan przed zakupami, powiedzieć dziecku, co musimy kupić, co jest dla nas potrzebne. Angażujesz dziecko w wrzucanie zakupów podczas, podczas właśnie tej wizyty w sklepie. No ale pojawia się miś, najpiękniejszy na świecie. Dziecko chce go w tej chwili, teraz musisz mi go kupić. Ty nie masz ochoty albo nie masz możliwości, żeby to zrobić. No i co robić? Przede wszystkim zaakceptuj uczucia i nazwij je. Dziecko, tak jak mówiłam, nie jest w stanie tego zrobić, więc zrób to za nie. Możesz powiedzieć, że widzę, jak bardzo zależy Ci na tym misiu. Chciałbyś go mieć. Jest Ci smutno, że nie możemy go kupić. Rozumiem. Też byłoby mi smutno, gdybym bardzo czegoś chciała, a nie mogłabym sobie tego kupić. E, możesz też odpłynąć z dzieckiem w takie marzenia. E, ojej, ale byłoby wspaniale, gdyby miś znalazł się u nas w domu. Gdzie mógłby spać? Co robiłby miś w naszym domu? Może by skakał po łóżku? W co bawiłbyś się z misiem? Można też spróbować e, odwrócić uwagę dziecka, e, zapytać, co jeszcze mieliśmy kupić. Zobacz, co, co jest na naszej liście, co trzeba wrzucić jeszcze do wózka. A jeśli to wszystko nie przynosi efektu, jeśli dziecko dalej jest naburmuszone, rzuca się, uderza nogami o podłogę, po prostu zamknij usta i działaj, jak mówi Dreikurs. Po prostu weź dziecko krzyczące, łagodnie, uprzejmie, ale stanowczo i wynieś do samochodu. Emocje zawsze są w porządku. Nie, nie zawsze, nie w każde zachowanie e, musimy akceptować natomiast. E, I okażcie dziecku empatię, nazwijcie te uczucia, e, emocje. Na przykład wydaje mi się, że jesteś niezadowolony, bo nie kupiliśmy tego misia. E, Długie komunikaty, prawienie kazań nie są najlepsze w tym momencie, ponieważ dziecko jest e, zalane emocjami, jego mózg jest e, zalany emocjami i często słowa jeszcze bardziej zaogniają sytuację. Często jeszcze dziecko się bardziej denerwuje tym.
Pamiętacie, mózg gadzi, ssaczy i tak dalej. No właśnie, wasz spokój pozwoli wrócić korze przedczołowej na swoje miejsce, pozwoli dotknąć, domknąć tę klapkę, która odskoczyła. I złość jest zaraźliwa, tak jak ziewanie. I jeśli dziecko będzie widziało naszą złość, nasz stres, to samo będzie się bardziej nakręcało. Właśnie z powodu istnienia tych neuronów lustrzanych, o których wspominałam. Kilka dni temu miałam podobną sytuację ze swoją młodszą córką, którą odbierałam z przedszkola. Był bardzo zimny, wietrzny dzień, a ona postanowiła nie zakładać kurtki, wychodząc z tego przedszkola, ponieważ niedawno zakończyła przeziębienie. Bałam się, że, że niezałożenie kurtki spowoduje nawrót choroby. No ale trzymałam język i emocje na wodzy i prosiłam ją, żeby założyła kurtkę, oczywiście. Jednak ona nie zamierzała tego zrobić. W dodatku bardzo chciała, żebym ja tę kurtkę niosła, mimo że miałam ręce zajęte, było mi ciężko, miałam ciężkie rzeczy w rękach. No i cóż, powiedziałam, że widzę, że nie chcesz założyć tej kurtki i chcesz, żebym ja ją niosła. Jednak mam zajęte ręce, mam bardzo ciężkie rzeczy i pomyśl o tym, co możemy zrobić, żeby tobie i mi było dobrze. No ale ona dalej zaczyna złościć się, zaczyna tupać nogami, że mam jej nieść kurtkę i koniec. No i tutaj z pomocą przyszła moja starsza córka, która powiedziała, że może spróbować jej zawiązać kurtkę wokół bioder. Młodsza przystała na to. Pomyślałam sobie, okej, przynajmniej biodra będą zasłonięte tą, kur- tą kurtką. No i ja cały czas myślałam, że ten cienki sweterek to nie jest dobry, dobre rozwiązanie na ten wietrzny dzień, ale ta kurtka na biodrach, no już trochę lepiej. Po czasie młodsza stwierdziła, że, że jednak założy czapkę, bo jest trochę zimno i szalik, ale kurtka dalej będzie na tych biodrach. Okej, już jest lepiej. No i kurtka zaczęła jej spadać, zsuwać się z tych bioder. No i wpadła w histerię, bo ona chce tę kurtkę mieć na biodrach. Więc ja już głęboko oddycham, bo Nie ma, nie ma tej kurtki na sobie, ma na biodrach, a już jej spada, już się ona denerwuje. No i starsza próbuje jej pomóc, znowu założyć tę kurtkę, znowu zawiązać w biodrach, no a kurtka dalej spada. No i w końcu mówię, hmm, niewygodnie ci chyba w tej kurtce, jak jest tak założona. To pomyśl, co możesz jeszcze zrobić, żeby było ci wygodniej iść. No i ona mówi, dobra, założę tę kurtkę. No i założyła, hurra, założyła kurtkę. E, oczywiście to są dzieci starsze e, i inaczej troszeczkę się z nimi rozmawia i dzieci e, rzucają pomysłami, natomiast mm, dajmy szansę dzieciom też na testowanie e, możliwości, sprawdzanie, co jest ok, a co nie. E, akceptujmy uczucia i towarzyszmy im e, w tych, e, w tych emocjach, nazywajmy je słowami, nazywajmy słowami to, czego dziecko wyrazić nie potrafi. Gdy już nastąpił mocny wybuch, zaakceptowaliśmy uczucia, próbujemy się uspokoić sami siebie, to też dajmy dziecku czas na dojście do siebie, na wyciszenie się. Także pierwszy krok, który mamy do zrobienia w takich sytuacjach, to uspokoić siebie, uspoko- dać się szansę uspokoić się dziecku i już sami wiecie, co na Was działa, żeby się uspokoić, co może podziałać na, na dziecko. Może pomocny będzie oddech, może pomocna będzie w przypadku dzieci trzy lata i starszych pozytywna przerwa, która, która pomoże poczuć się dziecku lepiej. I pamiętajmy, że pozytywna przerwa, o której mówiła w poprzednim odcinku Paula Ostrowska-Baran, nie ma na celu ukarania dziecka. Masz iść za karę do, do swojego kącika wyciszenia, tylko ma za zadanie pomóc poczuć się lepiej dziecku. Dziecko może tam układać klocki, może sobie rysować, może ugniatać plastelinę. To, co pomoże mu się uspokoić, po prostu wyciszyć, zrelaksować. Moje córki najlepiej się czuły w takim właśnie wieku do trzech lat przy piersi i to je uspokajało, relaksowało i, i często to wykorzystywały. Pamiętajcie, że naszym celem jest pomóc dziecku poczuć się dobrze, żeby zachowywało się lepiej, a nie ukaranie go. Płacz nie jest złym zachowaniem, tylko jest sposobem komunikacji, szczególnie u tych małych dzieci. Podsumowując tę część o złości, możemy wypunktować takie kroki. Najpierw się uspokój, zadbaj o kontrolę bezpieczeństwa i szkód. To znaczy zadbaj o to, żebyście byli bezpieczni, żeby dziecko było bezpieczne, żeby otoczenie było bezpieczne. Być może trzeba dziecko odseparować od rzeczy, którymi mogłoby rzucić lub zniszczyć. Więc zadbaj też o to. Oprzyj się chęci naprawienia tej złości dziecka lub namawiania do nagrody. To znaczy napady złości są normalne, ale też nie zwiększaj ich częstotliwości poprzez to, że będziesz coś obiecywać dziecku w zamian za to, że się uspokoi. Po prostu zachowuj się uprzejmie, stanowczo, spokojnie. Dbaj, by nie uzależnić się też od zachowania dziecka. Pamiętaj, że dziecko nie jest złe, nie jest złośliwe, nie wymierza w ciebie swoim zachowaniem, tylko po prostu nie potrafi wyrazić swoich emocji w inny sposób. I, i nie odbieraj tego tak bardzo do siebie, tego co, co dziecko robi i mówi. Co zrobić po ataku złości? Pozwól, aby emocje opadły. Pojednaj się z dzieckiem. Dzieci mogą potrzebować przytulenia, mogą potrzebować tego, żebyśmy po prostu posiedzieli z nimi w pokoju, bez dotyku, bez przytulania. Po prostu sama obecność i odpychanie dziecka w tym momencie, mimo że my jesteśmy jeszcze może źli, nie doszliśmy do siebie, jest złym pomysłem. Dziecko potrzebuje nawiązania więzi, poczucia bezpieczeństwa. Pomóż dziecku naprawić szkody, które wyrządziło podczas ataku, czyli może trzeba pomóc mu zbierać papiery, które porozrzucało, może trzeba skleić książkę, która się podarła i w tym celu możesz zaangażować dziecko, żeby przyniosło taśmę klejącą, żeby wyrzuciło papierki do śmieci i tym podobne. Wybacz, zapomnij i staraj się przewidywać takie sytuacje, zapobiegać im. Skoncentruj się na tym, żeby nawiązywać przede wszystkim więź. Nawiąż relacje, zanim naprawisz sytuację. To jest jedna z podstawowych zasad pozytywnej dyscypliny. Znajdź przyczynę gniewu, bo być może dziecko nie miało drzemki i było rozdrażnione, być może było głodne, a może miało tyle bodźców w ciągu dnia, że musiało je wieczorem odreagować. Staraj się przewidywać takie sytuacje. I inną taką ważną rzeczą jest formułowanie komunikatów, które też nie nakręcają dzieci, ale zapraszają do współpracy. Proponuję, żeby zamienić rozkazy, polecenia, nakazy na pytania, przeformułować je na pytania. To znaczy, zamiast mówić idź się myć, możemy powiedzieć, co teraz mamy w kolejnym punkcie naszego planu dnia, o którym zresztą wspominała w pierwszym, w drugim odcinku Agnieszka Chęcińska-Kopiec. I ten plan dnia właśnie w takich sytuacjach się przydaje, ale możemy też, co sprawdza się w przypadku moich córek, Zachęcić je do zabawy. To znaczy, ja pytam moje dzieci, czy skaczemy teraz do łazienki jak kangury, czy fruwamy jak motylki. I one sobie wybierają, jest włączone poczucie humoru, które pozwala im też zareagować odpowiednio, się włączyć do zabawy. Polecenia zamienione na pytania pomagają, dają dzieciom możliwość wyboru i dziecko chętniej wykonuje daną czynność. Pamiętajcie, że dzieci obserwują naszą reakcję na stres, na, na swoje zachowanie i doświadczenie, jak traktują je inni podczas takich sytuacji, są wielką lekcją dla naszych dzieci. Pokażcie, jak najlepiej wyrazić złość bez krzywdzenia. Zastanówcie się, co mogłoby uspokoić wasze dzieci. Może kąpiel w basenie, może bieganie po trawie, może gniotek zrobiony z balona i, i z piasku w środku. Jak mówiłam wcześniej, dzieci nie mają odpowiedniego zasobu słownictwa i wybuchy złości mogą być wiązane właśnie z, też z tym, że nie mogą się porozumieć, że ktoś ich nie rozumie i, a one nie są w stanie wypowiedzieć tego, co chcą. Dzieci w wieku zero do trzech lat wciąż nabywają mowę i gdy nie potrafią się porozumieć lub ich nie rozumieją, po prostu wybuchają złością. Nauka języka odbywa się w różnym tempie, tak jak inne funkcje życiowe, ale, <clears throat> ale logopedzi wskazują na, na pewne, pewne elementy, które powinny się w danym momencie pojawić. I w dzisiejszym elektronicznym świecie, kiedy dziecko często zostawiamy po prostu z nianią telewizyjną, jeśli można tak to nazwać, dziecko ma mniej możliwości do uczenia się mowy, bo żeby mówić, trzeba mówić, nie tylko słuchać, nie tylko odbierać, ale też nadawać. Trzeba wchodzić w relacje. Komunikacja jest związana z nawiązywaniem więzi, więc, więc to jest wtedy prawdziwa komunikacja, nie z telewizorem. Jak można stymulować rozwój mowy? Tak pokrótce. Mówić do dziecka, to przede wszystkim. Opowiadać zabawy słowne, rymowanki, proste piosenki, zachęcać do odpowiadania, zachęcać do tego, żeby dziecko chciało rozmawiać z osobą dorosłą, nawet jeśli nas to denerwuje, bo dziecko jeszcze nie wszystko jest w stanie powiedzieć, bo jeszcze nie, nie wszystko rozumiemy, ale niech dziecko nawiązuje relacje i niech komunikuje się z dorosłymi. Czytaj na głos dużo książek. Moje córki oprócz czytania książek zawsze bardzo lubiły, kiedy opowiadałam im bajki na dobranoc, w których główną rolę grały księżniczki o imieniu Daria i Karolina, czyli tak jak moje córki, i one były tymi głównymi bohaterkami. I to oprócz tego, że rozwija bardzo kreatywność, to też Pomaga dziecku, pomaga nam nawet zachęcić dzieci do słuchania. Karmienie piersią sprzyja również rozwojowi artykulatorów i wymaga też uniesienia od dziecka języka, co przydaje się przy wymawianiu później głosek r, l, sz, ż czy dż, kiedy ten język musi być spionizowany. Nie naśladujemy dziecięcej wymowy, nie mówimy, nie mówimy lowelek, jowejek, bobasiek i tak dalej, bo jesteśmy wzorcami poprawnej wymowy. Nie wymagamy zbyt, wczes-, przed, zbyt wczesnego wymawiania poszczególnych głosek i taki trzylatek nie powie nam głoski r, a z drugiej strony nie zaniedbujemy i nie dajemy się stereotypom, że jak pójdzie do przedszkola, to się nauczy mówić. Naprawdę dbajmy o rozwój mowy y, dzieci. Usprawniajmy pracę ręki, ponieważ ośrodki ruchu w mózgu położone są blisko ośrodków mowy, to mowa związana jest z ruchem. Usprawniajmy ręce, usprawniajmy całe ciało dziecka. Zwracajmy uwagę, żeby dzieci jak najwięcej pokarmów gryzły. Na przykład skórkę od chleba. Żucie, połykanie jest związane z mową i zaburzenia pod tym kątem mogą być takim, mogą poprzedzić zaburzenia mowy. Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, chciałabym zachęcić Was do zastanowienia się nad sytuacjami, w których znaleźliście, znaleźliście się z Waszymi dziećmi, kiedy one wybuchnęły gniewem, złością. Jak Wy się wtedy czuliście? Czy była to sytuacja w miejscu publicznym? A jeśli tak, to czy myśleliście o tym, jak pomóc swojemu dziecku z tego wyjść, jak pomóc sobie poradzić z własnymi emocjami? Czy bardziej myśleliście o tym, co pomyślą sobie o Was obcy ludzie i jak Was będą postrzegać jako rodziców? I o co tak naprawdę Wam chodzi? Czy chcecie udobruchać obcych ludzi, czy chcecie pomóc własnemu dziecku? Spróbujcie zrobić koło złości z Waszymi dziećmi. Niech dzieci pomalują to koło złości, niech wybiorą sposoby, które chciałyby robić, kiedy są złe. Uczcie się przekształcania poleceń na pytania, bo pytania zapraszają dziecko do współpracy. Obserwujcie rozwój mowy dziecka i skontaktujcie się ze specjalistą, jeśli coś Was niepokoi. Dzisiaj spotkała się z Wami Agnieszka Gandzel. Znajdziecie mnie na Facebooku Centrum Edukacji Gama i zapraszam na kolejny odcinek z wyzwania Pozytywna dyscyplina pierwsze trzy lata życia, który poprowadzi Agnieszka Semeniuk. Do zobaczenia.